Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w Farming Simulator 19 i dzisiaj będziemy zwiedzać sobie mapę ŹDZIECHÓW. Jakiś czas, dłuższy już czas temu, jakiś komentarz właśnie padł, żebym zobaczył tą mapę. Ja osobiście tej mapy nie znam, także dla mnie to też będzie nowość ta mapa. Zobaczymy sobie, jak ona wygląda i co na niej ciekawego jest. Ale zanim do tego przejdę, chciałbym Ciebie, widzu, tylko szybko prosić o łapkę w górę, o subskrypcję, o komentarz odnośnie filmu, czy to na przykład jak się Wam podoba prezentacja, mapa, bądź możecie napisać propozycję własnej mapy, w sensie waszą propozycję mapy do zwiedzenia w Farmingu na przykład 19. Z góry za wszystko dziękuję. No i również przepraszam z góry za to, że mogę trochę inaczej dzisiaj brzmieć albo czasami smarkać, ale mam niestety dosyć mocny katar, także z góry przepraszam. No i cóż, lecimy za tematem, prawda? No i tak, zaczynamy sobie gdzieś przy głównej drodze, tu mamy jakiś przystanek autobusowy, bardzo ładna droga swoją drogą, kurczę, pieczone. Ładne oświetlenie, no, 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 powiem wam, że wygląda to całkiem zacnie. Taki spawn naprawdę ładny. Swoją drogą, jaka to jest duża mapa, o cie panie, to jest naprawdę duża mapa. Ja jej nie znam? No popatrz. Ale to jest chyba mapa z Reala, z tego co widzę, no bo ten układ pól jest taki dosyć podejrzany, bym powiedział. Dosyć nietypowy, więc raczej jest to mapa z Reala. Tutaj mamy chyba jedną miejscowość, tu mamy drugą, tu mamy trzecią i tu mamy czwartą. I tu jeszcze mamy jakieś dupki. Ja pierdzielę, ty. No, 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 to jest kawał mapy. Dobra, trzeba będzie w miarę się sprężyć, żeby za długo tutaj nie siedzieć. Dobra, zaczynamy tutaj na północnej części, północnym wschodzie. Więc najpierw tą trochę tutaj szybko obskoczymy. I myślę, że potem pójdziemy tu górą zobaczyć te tutaj miejsca. Swoją drogą, ile tu jest skupów? Zobaczmy. No troszkę tego jest, ty. A nie, to są, przepraszam, to są statystyki. Tu są skupy. Ale ty, zobaczcie, to trochę tu jest, to jest cukrownia. Mamy takie 3, 4 skupy ogólne, no właściwie 3. Nieźle, nieźle. Całkiem nieźle, muszę przyznać. Dobra, zaczynamy tutaj. Na przystanku autobusowym. I tutaj mamy jakiś budynek. Nie wiadomo, co to jest. Czekaj, to jest jakiś taki duży dom? Chyba. Tak by to wyglądało, jakby to miał być jakiś duży dom. A, to jest granica mapy, by the way. Okej, tu się mapa po prostu kończy. Rozumiem, ty, ale naprawdę wygląda to zacnie tutaj. Jakiś krzyżyk mamy, zobaczcie. Nieźle, nieźle. Co tu mamy? Najlepsze ceny na Mazowszu, skup zbóż. Okej, żyto, pszenżyto, pszenica, jęczmień. O, właśnie, bo tutaj są nowe uprawy chyba wgrane, tak? Tak. Lucerna, czyli alfalfa. Clover, czyli koniczyna, żyto, pszenżyto i horsegrass, czyli to jest chyba jakaś trawa inna. Nie wiem dokładnie, co to jest za trawa, ale jakaś tam sobie jest. I tam mamy znak do Zdziechowa. Także git. Dobra, pójdźmy może najpierw na szybko w tą stronę, zobaczcie, co tutaj mamy. Tutaj mamy CPN-nik, jak widać. Proszę bardzo, taki elegancki niebieski CPN-nik, ładnie oświetlony.
Fajnie, fajnie. Tu jakieś zezłomowane auta sobie stoją. Elegancko, tu jakieś garaże blaszaki, zobaczcie. No troszkę tu tego jest. Swoją drogą są garaże z Woli Zabierzowskiej wyjęte. Pozdrawiam tutaj autora. Tutaj mamy jakiś garażyk otwieralny. Nie, to jest statyczny. Okej. Jezus! Nie, nie, nie. <laughs> O Jezu, nie wiem, czy wy to słyszycie u siebie na filmie, ale jeżeli nie, to tam jest cytat Zbigniewa Stonogi puszczony, jak zwracał się do Zbigniewa Ziobry. To myślę, że już większość wie, o co chodzi. O Jezu. To jest koniec mapy. Bardzo ładnie granice mapy są zrobione swoją drogą, to trzeba oddać, że to nie widać, gdzie się mapa kończy, także szanuję tutaj autora za to. Naprawdę jest to zrobione zacnie. Dobra. Tutaj mamy co? Tu mamy chyba skrzynkę elektryczną jakąś, okej. Tutaj chyba jest końcówka mapy po prostu, także tutaj za dużo nie znajdziemy. Ale to jest po prostu stacja paliw, tak? Tak. I tutaj mamy handlarza zwierząt. Tutaj? Nie, czekaj, co? A, że tu! A, widzisz. Tak jest, tu słychać jakieś krówki, dobra, dobra. Rzeczywiście, jest tu handlarz zwierząt, okej, okej, czemu by nie? Taki zwykły, prosty, ale sobie jest. Także nie ma się tutaj do czego przyczepić, całkiem, całkiem git. Tutaj mamy co? Mamy jakieś statyczne, nie wiem, co to jest, to jest jakiś zakład? Nie wiem, co to jest. Tak szczerze. Cholera wie. Nie wiem, cóż to takiego tutaj jest, ale też całkiem git. I tutaj dalej chyba nic już nie ma. Tutaj idziemy sobie na południe. Do jakiegoś skupu dużego. No tutaj mamy po prawej wodę. Zobaczmy ten punkt uzupełnienia wody, jak wygląda. W ogóle bardzo klimatyczne tereny. Tu jakieś drzewka sobie rosną, jakieś zarośla. Fajnie to wygląda, muszę przyznać. Elegancko. A, tutaj można sobie po prostu ze źródełka wodę pobierać. Okej. Okej, rozumiem. Ma sens. Spoko. Czemu by nie? Dobra, to lećmy w takim razie do tego dużego skupu tutaj zobaczyć, co mamy tutaj. To jakieś ptaszki w ogóle widzicie? Ładnie, fajny dźwięk ptaszków. I co my tu mamy? Dynamic Biogas. Okej, czyli to jest biogazownia. Ale tu mamy tutaj więcej rzeczy. Tu jest jakiś wjazd do czegoś, tu jest waga. Tu jest jakiś skup. Biuro. Okej. Skup zbóż. Fajnie, fajnie. Jakieś customowe modele tu były robione przez autora, szanuję. I tu mamy duży, znaczy duży taki skupik całkiem spoko.
Fajnie to wygląda. Tu jakieś zbiorniki, jakieś beczki. Elegancko. I co to jest za skup? Vego Cereals Sale. Okej. To jest też woda swoją drogą. Czekajcie, gdzie? A, z tych baniaków, okej. Z tych baniaków można wodę pobierać. Szanuję. Fajny pomysł. Elegancko to wygląda. No dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. Tu mamy biogazownię, jak dobrze widzę. Tak jest. Tu jest biogazownia. Okej, biogazownia jak biogazownia, nic nadzwyczajnego. Ale co tu mamy z tyłu? Tu z tyłu mamy skup bel. Także wszystko tak ładnie upakowane w jednym miejscu, można powiedzieć. Ale naprawdę ładnie to wygląda, to trzeba przyznać, że tutaj jakość wykonania jest naprawdę na dobrym poziomie tej mapy ogólnie, nie tylko tej lokacji, ogólnie tej mapy. To się nie ma do czego autentycznie przyczepić. Fajny płocik, wszystko elegancko, elegancko. Dobra, co mamy dalej? Tu mamy co? Polblek. Tu mamy jakąś taką budkę śmieszną, nie wiem, co to jest. Jakiś komputer w środku nawet, ty, fajnie. Eleganckie. Jakieś zbiorniki mamy. Znowu i co to jest? A, Polmlek, czyli możemy tutaj sprzedać mleko. Tak, mleczarnia Polmlek to jest. Okej, okej. Rozumiem. Spoko. I tu mamy co? I tu mamy kolejny jakiś budynek opuszczony. I tutaj już są znowu zarośla. Gdzieś tu pewnie jest koniec mapy. Tak jest, tu jest koniec mapy. Także i tak to wygląda. Tutaj słuchajcie. I mamy tu jeszcze jeden skup. I co to jest? Tutaj Spinning Mill. A, czyli to jest przedzalnia. Okej, skup bawełny i wełny. W porządku. Czyli tak wszystko upakowane w jednym miejscu. Fajnie to jest zresztą zrobione. Więc mówię, naprawdę elegancko to wygląda. Się nie ma absolutnie do czego przyczepić. Ruch drogowy też jest. Jak widzicie, samochody sobie jeżdżą. Więc super. I teraz myślę, jak iść dalej, żeby to wszystko ładnie zahaczyć. Może udajmy się teraz tu na północ, co? Tak mi się wydaje, że tak będzie miało większy sens. Pójdziemy tam na północ, zobaczymy tą wiochę. Pobieżnie przynajmniej jak wygląda, bo nie będę tutaj sprawdzał każdego budynku, bo to jest ich tego po prostu za dużo. Czekajcie, to jest granica? Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Co za granica tutaj jest? Ha? Co tu? Utknąłem tutaj? Co to jest? Ha? Mamy jakiś dom zabudowany? Co to jest tutaj? To są jakieś ściany dziwne. Dlaczego tak to jest zrobione? Nie wiem, dziwnie. Trochę to jest dziwne. Aha, bo tu jest koniec mapy! Aha, w ten sposób to jest zrobione. Okej, czekaj, co? Czyli tutaj nic nie ma? Okej. Trochę dziwne, no ale dobra. Pójdziemy naokoło. Tu mamy ten dom w budowie. Tutaj na pewno coś jest, bo tu mamy ścieżkę polną i tu mamy już normalnie pola uprawne, więc tutaj coś jest na pewno.
Tak, tu już jest też koniec. Czyli idziemy, musimy iść tędy. Dobra, tu mamy jakieś zabudowy, tu już coś się dzieje. Okej. I co mamy tutaj? Tu mamy jakieś domki. Standardowe Gold Foxa, wiadomo, modele to było powszechnie używane. Więc nie ma się co dziwić. Tu mamy jakiś garażyk, tu mamy bodajże ze starej huty wyjęty garaż, chyba to jest mój model, z tego co pamiętam. Więc spoko. Tutaj mamy co? Tu mamy jakiś garażyk, tu jakieś zardzewiałe domy. Znaczy domy, Boże, samochody. Kolejna jakaś chałupka. Fajne zabudowy, w ogóle tak klimatycznie, taka widać, że na odludziu bardziej to jest, nie? A nie, że, znaczy wiecie, tak gdzieś w polach stricte, a nie gdzieś przy głównej drodze, nie? Ciekawie to dosyć wygląda. Tu mamy jakieś bajorko. Mamy kolejny dom. Ogólnie bardzo duże posesje, trzeba przyznać. Mamy jakieś zarośla. Kolejny domek. A, tu już jest poza mapą swoją drogą. Tu mamy co? Tu mamy... O, tu jest jakiś asfalt już. O, proszę bardzo, tu mamy jakąś drogę asfaltową. Okej. No to też jest koniec mapy już, okej. Ale bardzo klimatycznie to wygląda, mówię naprawdę. Pod względem klimatu mapa jest naprawdę dobrze zrobiona. Tutaj się nie ma do czego przyczepić. Wygląda to całkiem, całkiem zacnie. Aż dziwne, że ja jej w ogóle nie znam. To jest... Ja pierwszy raz tą mapę widzę na oczy, naprawdę, autentycznie. Ja jej nigdy w życiu nie widziałem, nie? Ani nie słyszałem o niej. To jest dosyć zaskakujące. Nie wiem, czy ona po prostu była taka dosyć mało popularna, czy po prostu ja, czy po prostu mnie ominęła. O, Mateusz Meksykano. W ogóle to są customowi NPC-ci widzę. Julka, Julka, okej. Mamy kolejne domki. Różne takie. Mówię, nie będziemy każdego domu zwiedzać z osobna, no bo to by za długo trwało. Ale zadbane tu jest, są jakieś tutaj detaliki porobione. Także pusto absolutnie nie jest. O, tutaj sobie jakiś pan Wiesiu sobie siedzi na ławeczce z Nitro Bożym. Więc elegancko. Tu mamy jakieś ugory. Tu mamy kolejne gospodarstwo. Z dwoma domami, by the way. Ła, panie, dwa domy obok siebie. Nice. Jakaś szopa. O. Proszę bardzo, 30 Boża sobie stoi. Tu mamy kolejny dom. Bardzo fajny swoją drogą. Więc spoko, jakieś gospodarstwo. I to jest chyba jakaś gospo, to jest jakiś skup, tak? Tutaj, co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj. Co my tu mamy? Tutaj jest skup. A, tam jest w ogóle nasz dom, by the way. Mamy skup obornika. Aha.
Obornik możemy tu sprzedać. Okej. Ma sens. Swoją drogą fajnie tutaj gospodarstwo kolejne i tutaj mamy jakieś kolejne skrzyżowanie. Tutaj pewnie jest koniec mapy, tak jest. Tutaj się wszystko zgadza. Tutaj jedziemy też w tą stronę, zobaczmy, gdzie tutaj nas wywiezie ta droga. I tu też jest koniec mapy. Okej. Czyli tutaj się w ten sposób mapa kończy. No dobrze. Dobra, słuchajcie, pojedźmy, zobaczmy, co to jest. A, to jest nasza gospodarka, tak? Pewnie musimy kupić land, obstawiam. Kupmy. Tak. Możemy tutaj normalnie sobie... Możemy sobie tutaj normalnie działać. Okej, okej, fajnie. Tu mamy wiateczkę. Tu mamy jakąś szopę, proszę zobaczyć. No. Fajnie, fajnie, elegancko. Czyli takie gospodarstwo można powiedzieć, że jakieś tam jest do dyspozycji. Tak, bramę też można normalnie otworzyć. Trochę tak nietypowo, ale można. Więc spoko. Tutaj bardzo płaski teren z polami, no ale jak to jest mapa z reala, to się nie ma co dziwić, nie? W sumie jest to całkiem naturalne. Julka, Julka, zobaczmy, czy są jakieś... Janina Chybel, Simon 3, Anka Wal, Andrzej Duda, Major Suchy, okej. Igor Piwko, Marek Warka, <laughs> pozdro, szanuję za nazwy NPC-ów. No dobra. Ty, w ogóle te kwiatki, że one tak się ruszają, ty, elegancko, fajne to. Fajny foliage. Dobrze. Lecimy, myślę, tą drogą tutaj i skoczymy potem tą miejscowość tutaj sobie pójdziemy tędy i obskoczymy tą tutaj na dole, a następnie pójdziemy tutaj do rogu jeszcze zobaczyć, co tam jest ciekawego w tych polach. Dobra, tutaj mamy jakiś krzyżyk przydrożny, wiadomo, klasyczek, można by powiedzieć. Normalna rzecz w Polsce. Jakieś słupy, pola. Klasycznie można by rzec, nic nadzwyczajnego. Tutaj były jakieś domy, tak? Tu są jakieś zabudowy przy drodze. Okej, okej, okej. Tu mamy kolejną zabudowę, jakieś gospodarstewko. Fajnie, tutaj pan Henio sobie siedzi. Jedynym minusem dla mnie trochę tej mapy jest, że ona jest strasznie płaska, ale mówię, no jest to mimo wszystko konsekwencja tego, że jest to mapa z Reala, więc a mapy z Reala no z reguły są no takie, jak powinny być w Realu, nie? Czyli jeżeli tam jest rzeczywiście płasko, to to musi być płasko, więc no, tak to wygląda. Dobrze, co my tu mamy? To jest co? To jest stacja wapnowania pewnie. A jest jakiś silos? Lime Station, tak, tu jest... Tam był Lime Station, a tutaj mamy skup trocin, okej. Tu mamy co? Farm silo, tu jest silos? A, bo tu jest gospodarka! Okej, tu mamy gospodarkę grywalną drugą, dobra, dobra. Rozumiem.
Fajnie, ty, jaki fajny domek, elegancki. Dom sołtysa, nice. Fajne gospo. Tu mamy jakąś szlarnię, jeszcze jakieś ule, bele. Super, super. A i tu jest to biuro. Okej, czyli to jest tak wszystko obok siebie, rozumiem. No dobra, tu mamy co? Mamy stację paliw. Autogaz 24H. Okej, tutaj możemy zatankować, rozumiem. A i tutaj gdzieś mamy co? Sugar Factory. A, z tej strony. Tutaj jest skup buraków cukrowych. No dobra. I ziemniaków pewnie też obstawia przy okazji. Takie dwa w jednym. Na takim jakby gospodarstwie też to jest zrobione. Można sobie spokojnie nawrócić. Dużo jakichś tam śmieci. No elegancko to wygląda, fajnie, fajnie, fajnie. Podoba mi się to. Dobra. Idziemy dalej w takim razie. Tutaj mamy jakieś maszyny na start, czyli tu jest nasze gospodarstwo startowe ze świniami i naprzeciwko jest sklep z maszynami, także zobaczmy. Tutaj mamy kolejne jakieś statyczne gospo, kolejne statyczne, kolejne. Mówię, ja nie będę tak każdego gospodarstwa sprawdzał, no bo to by trwało wieki. To mapa jest za duża. Swoją drogą tekstura pszenicy. To jest pszenica? Nie, to jest jęczmień. Okej, taki teksturka całkiem ciekawa, muszę przyznać. Trawa bardzo ładna swoją drogą, więc fajnie. I tutaj jest... Aha, tu jest jeszcze statyczne gospo. Czyli nasze grywalne jest tu. Okej. Tu jest nasze grywalne gospo, tak? Tutaj chyba trawa się nie dosiała autorowi. Jak widzicie, ale tutaj jakieś skalniaki porobione. Kurcze, pieczone, ty. No, no, no. Elegancko to wygląda. Mamy jakąś stodołę. Mamy garaż dowalony, proszę zobaczyć. Duży, duży garażyk. Okej, tu jakieś bluszcze. Fajnie, fajnie to wygląda. Tego modelu garażu nie kojarzę akurat, może to jest autorski, w sensie tego autora, który robił tą mapę, albo po prostu ja rzadko widziałem te budynki, dlatego go nie kojarzę. Nie wiem. Tu mamy silos, tu mamy przyczepę startową. Tu mamy co? Tu mamy chlewnię, tak? Jak rozumiem. Tak, to jest chlewnia. Okej. Duża, fajna, elegancka chlewnia, nic da się ująć. Fajnie to wygląda. Tutaj mamy kombajn, jakieś wiatki. Więc spoko. W ogóle ile mamy pól na start? Może jeszcze zobaczmy. Żadnych? Oho, mamy żadnych gospodarstw. Tych pól nie mamy na start, okej. No dobra, dziwne. Myślałem, że autor tutaj jakieś dał.
No ale trudno. Dobra, no i tutaj z drugiej strony mamy sklep z maszynami. Maszyny rolnicze, cash, okej. To pirol. Okej, okej. O, wiadomo, standardowa flaga. Tutaj o, ciągniczek sobie stoi na podejście, czy na rampie elegancko. Maszyny rolnicze. Nice, nice, muszę przyznać. To jest taka hala, co to jest? Skup od razu? Tutaj też? Tak, to jest od razu skup. Okej. Skup zbóż w Topirol, fajnie. I tutaj taki wyjaździk z tyłu. Elegancko. Fajnie skupik, nic da się ująć. Lecimy w takim razie dalej. Tu mamy kolejne statyczne gospodarstwa. Bardzo dużo ich jest tu naprawdę. To jakby ktoś chciał dokładnie tą mapę zwiedzać, to by to trwało z godzinę, jak nie więcej. Więc tak przejdziemy po prostu na szybko. Zobaczymy, co tu ciekawego jest, bo jest tutaj naprawdę dużo, dużo, dużo rzeczy. Mapa zdecydowanie jest rozbudowana i to jest ten ździechów cały, okej. Rozumiem. A, to jest tektura pszenicy, tak? Okej, fajna, szanuję. Dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj taką krzyżówkę. A, i tutaj idzie ona na północ już do tych skupów, które widzieliśmy wtedy. Tu mamy kolejny krzyż przydrożny. Tutaj w ogóle jakaś dziura chyba była w drodze. Jakieś kamyczki. Bardzo fajnie to wygląda. Super sprawa, trzeba przyznać. Elegancko. Tutaj drogi chyba w ogóle autor modelował, z tego co widzę, więc to tym bardziej szanuję. To mi się wydaje, że to chyba były wymodelowane w Blenderze albo wygenerowane w Spline Constructorze. Te drogi. Fajnie to wygląda. Dobrze. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejne zabudowy. Mówię, ja ich nie będę dokładnie tutaj zwiedzał, sobie po prostu tak rzucimy okiem. Mateusz Meksykano, okej. Tutaj mamy mnóstwo, naprawdę mnóstwo domów. Wszelkiej maści, nowych, starych, dużych, małych. Co to jest? To jest rzepak? O! Fajnie. Katarina Johnson, by the way. Czyli mamy jakąś tutaj panią z zagrobanicy również na mapie. Mamy kolejne statyczne domy. No i dobra. O, tu jest ta lucerna. Bardzo fajna tekstura lucerny. Elegancka lucerna, trzeba przyznać. Tylko ona trochę, jak widzicie, laguje. Patrzcie, jak FPS spadają, ty. Patrzcie, tu jest 60, normalnie, nie? Stałe. Wchodzę do lucerny, 43. To się z tą teksturą ewidentnie tak. No ale, no, trudno. Jest jak jest, prawda? Dobra, lecimy dalej. Tu mamy co? Tu mamy szkółkę. Nie, tu mamy jakiś sadzik chyba. Jak rozumiem. Tak to przynajmniej wygląda. Tu jakieś szlarnie, kolejny dom w budowie. Wiadomo, klasyczek można by rzec, nie? I tu zaraz powinno być jakieś skrzyżowanie. No i jest, rzeczywiście. Tu mamy chyba jakąś główną mieścinkę. Tu mamy kolejny krzyż.
Domy, domy, domy. I jeszcze raz domy. I tu jest koniec mapy, by the way. Nawet dzwon słychać. Gdzieś tam sobie bije. I chyba nawet wiem skąd. Czekajcie, bo utknąłem. Nie, co to tu jest? Co to za budynek? To jest dom? Tak, to jest dom tutaj, ale to jest granica mapy też, chyba. Tak, to jest granica mapy. Więc dalej nie zobaczymy niestety. A, bo tam w oddali jest kościół, widzicie? Jest, jest. Okej, ma sens, fajnie. Elegancko można by rzec. Tutaj nawet kwiateczki jakieś zrobione, fajnie. Takie zarośla kolejne. Dobrze, idziemy w takim razie w tą stronę. Mamy... Ty, tu jest otwieralne, to? Czyli co to jest gospodarska jakaś? To mi wygląda na coś, co ma być chyba w zamyśle grywalne, bo te bramy można tu normalnie otworzyć. Co ciekawe. Ciekawe, ciekawie. No dobra, a tu? Nie, tu nie można otworzyć, widzicie? Dziwna sprawa. Tu też nie można? Nie, też nie można. A tu? A, tu jest otwarte domyślnie. A tu? O, tego też nie otworzymy, czyli tam chyba z zamysłem było, żeby to było grywalne. W jakimś tam stopniu. Nieźle, nieźle. Krzewy ozdobne. O, sklep ogrodniczy jakiś, ty. Fajnie to wygląda. Jakieś szklarnie. O, tu taki warzywnik duży czy coś. Kurde, elegancko, naprawdę. Mapa naprawdę kreatywnie zrobiona. Nie mam się do czego przyczepić. Tu mamy jakieś garaże, kolejny dom, okej. Idziemy w takim razie dalej. Może... O, tu jest tartak i Fertilizer Station. Dobra, zobaczmy. A, tutaj jest jakiś skup w ogóle jeszcze. Ty, ja ominąłem skup, zaraz tam się cofniemy. Najpierw zobaczmy ten tartak. Co to jest? Tutaj mamy... O, tu mamy potężną szkółkę drzew, widzicie? Łocie panie, naprawdę potężną. Chłop zaszalał zdecydowanie z tym. Nieźle, nieźle. Okej, tu mamy ten tartaczek i tutaj mamy trigger do sprzedaży drewna. Okej, okej. Szkoda tylko, że nie jest oznaczone, gdzie to drewno można rozładować. To domyślam się, że tu w środku, ale mogłyby być jakieś znaczniki, nie? Wtedy by było to bardziej przejrzyste, ale i tak tartak jest całkiem git. Jak na skup drewna całkiem spoko, nie ma się do tego przyczepić. I tutaj naprawdę, tutaj potężna szkółka drzew zrobiona. To trzeba zaznaczyć, dobra. Chodźmy do tego Fertilizer Station, co to jest tutaj? Aha, tutaj mamy zbiorniki z nawozem, tutaj możemy sobie po prostu kupić nawóz, jak rozumiem. Okej, okej. Ma sens. No dobra. Zobaczmy to skup tutaj. Janusz Cereals Sale. Okej, czyli klasyczny skup zbóż. Kolejny, jakaś kopareczka. Tutaj możemy sobie wyjechać, proszę bardzo. I tu też jest jeszcze wyjazd. O, kukułka sekuka w lesie.
I to my wyjeżdżamy tędy, tak? Aha, tutaj była ta droga wjazdowa. A widzisz. To już wszystko jasne. No dobra, no to to byśmy mieli. To byśmy mieli. To jeszcze zostało nam tutaj, te okolice do zwiedzenia. To pójdźmy tak na przełaj po prostu. Myślę, że będzie w porządku. Chodźmy sobie tędy. Kurcze pieczone. Tędy, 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 tędy. Tutaj mamy kolejne zabudowy. Na południu sobie jakoś. One są poza mapą już, czy jeszcze nie? Tu gdzieś już powinna być granica mapy, nie? Tak, tutaj już jest. Okej. Zrozumiałe. Dobra. Tu mamy żyto, tu mamy lucernę. Tutaj co jest? Czekaj, na północy. Tutaj co mamy? A, tu mamy ugor. Ugór zrobiony. Jakieś takie statyczne gospodarstwo. Nie grywalne, nie, nie, nie. To jest po prostu statyczne. Rozumiem. Tu mamy jakąś gospodareczkę jeszcze. Dobra, zobaczmy, jak to tu wygląda. Dobra, tu mamy co? Statyczny dom. A otwieralne? Nie. A z drugiej strony mamy gospodarstwo grywalne stricte. Okej, proszę zobaczyć. To jest fajna chałupka, jakiś tarasik. Tutaj mamy szopę z silosem swoją drogą od razu. Więc takie dwa w jednym można by rzec. Fajno, fajno, elegancko. Nie trzeba tutaj zbytnio kombinować przynajmniej. Więc całkiem, całkiem git. Okej. Taka mała gospodareczka, ale sobie jest. A i tutaj jeszcze gdzieś tu kury są. A, że tu. A, no tak, tutaj jest koryto i miska. Okej, fajne rozwiązanie. Na karmienie kur. Rozumiem. Dobra, co nam jeszcze zostało? Zostało nam jeszcze te dwa punkty do obskoczenia. I mało wiele ta mapa będzie obejrzana, że tak powiem. Co to tu rośnie? A, lucerna, ale w mniejszej fazie wzrostu i ona ma 60 klatek, czyli coś jest nie tak z tamtą fazą rozwoju. Tekstura może zbyt wysoka rozdzielczość ma, czy coś, nie wiem, nie wiem. Ale coś tam ewidentnie jest nie tak. I co to jest za skup? A, punkt skupu jaj. Okej. Dobra. Czyli tutaj możemy sobie sprzedać jeszcze jajka. To idziemy dalej. Tą oto stronę sobie zobaczyć. I tu mamy co? I tu mamy... I tu mamy co? Tu jest granica mapy. Czekaj, tu jest jakaś szopa. Co my tu mamy? Rural Selling Base Station. A! Skup bel. Okej, tu jest skup bel jeszcze i tutaj jest gdzieś jeszcze skup obornika, tak? Tak, tutaj jest płyta na obornik. Aha, w ten sposób.
Rozumiem, rozumiem. No dobra, całkiem ma to sens. Dobra, słuchajcie. To by było chyba na tyle w dzisiejszym filmie. Mapa według mnie jest naprawdę, naprawdę fajna. Nie wiem, czy na tej mapie są jakieś błędy, może jeżeli ktoś na niej grał, to może się wypowiedzieć, ale moje takie pierwsze wrażenie jest naprawdę mega pozytywne. Jeżeli ktoś lubi mapy z Reala, takie bardziej płaskie w klimacie Mazowsza, to wydaje mi się, że to naprawdę tą mapę mogę polecić do Farminga 19. Autorze, jeżeli to widzisz, to salut ode mnie, naprawdę kawał dobrej roboty. Napiszcie, no i cóż, napiszcie w komentarzu, co wy o tej mapie sądzicie, czy wam się podoba, czy też nie. Czekam również na propozycje kolejnych map Farmingu 19 do ocenienia. No i cóż, przypominam tylko o łapce w górze i subskrypcji. I cóż, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!